To była jedna z tych sobót, podczas których poznać można było to, co zazwyczaj owiane jest nutką tajemnicy. Bowiem czy na co dzień mamy możliwość zobaczyć sprzęt wykorzystywany przez saperów lub bez żadnych konsekwencji porozmawiać z przedstawicielami Izby Celnej o pamiątkach przywożonych z wakacji?
Czwarty piknik służb mundurowych, ale idea była taka, ażeby mieszkańcom, młodzieży Radzionkowa i nie tylko, i okolic pokazać te służby mundurowe, które są między nami, pracują tutaj, a na co dzień ich nie zobaczymy.
Spośród szeregu stanowisk my wybraliśmy to, do którego podczas pikniku kierowcy mogli udać się bez stresu, jednak na drodze raczej ten zielony samochód omijają Inspekcję Transportu Drogowego.
Większość kierowców jednak sobie chwali inspekcję, bo wymusiła na firmach transportowych fakt, żeby kierowcy przestrzegali przepisów czasu pracy.
I każde stanowisko pozwalało nam dowiedzieć się rzeczy, które często są w życiu codziennym nieznane. Cel pikniku bowiem jest podwójny. Z jednej strony oswajamy z mundurem, z drugiej informujemy.
Rzadko kiedy będzie można obejrzeć czy stację radiolokacyjną pracującą, czy taki sprzęt uzbrojenia, który jest tu z 34. Dywizjonu z Bytomia, czy służby celnej, która pracuje na lotnisku i na terenie całego kraju, czy Straży Granicznej. Nie jest możliwe, żeby to zobaczyć właśnie tam na lotnisku. A tu jak na dłoni wszystko, łącznie ze sprzętem, robotem do rozminowywania podejrzanych ładunków, psami do wykrywania narkotyków. Wszystko to możecie Państwo dotknąć, obejrzeć i tak jest co roku.
Oswajamy także z historią, bowiem prócz tego co nowoczesne, piknik to przedstawienie działań prowadzonych przez grupy rekonstrukcyjne. Wśród nich m.in. Rodzina Policyjna 1939. I tu zderzenie dwóch rzeczywistości. Z jednej strony współczesna policja, z drugiej policja z terenów Śląska z czasów przedwojennych.
Policja województwa śląskiego różniła się w ogóle w umundurowaniu od Policji Państwowej. Przede wszystkim nosiła orła piastowskiego, czyli orła bez korony. To był taki charakterystyczny znaczek. Mundury były ich całkiem podobne, znaczy w kolorze granatowym.
Wszyscy jednak zgodnie podkreślają, że takie inicjatywy to strzał w dziesiątkę.
I ze strony mieszkańców, i ze strony wystawców z każdym rokiem więcej. Także warto to robić.
Jest to bardzo fajna sprawa. Co prawda ja akurat osobiście jako rodzina policyjna 1939 jestem tutaj pierwszy raz w Radzionkowie, ale już byliśmy na różnych piknikach tu, które się odbywały na terenie Śląska. Poza tym spotyka się bardzo dużo osób, różnego rodzaju grupy rekonstrukcyjne i dowiaduje się też bardzo dużo ciekawych rzeczy na temat historii.
Muzycznie czwarty piknik służb mundurowych uświetnił m.in. pokaz musztry paradnej.